Witam, witam Was, drodzy widzowie. Słuchajcie, miałem dużo pytań e, odnośnie tego, czy można zarobić dobrą kasę w Niemczech, czy w ogóle opłaca tam się jechać, ile może zarobić, zarobić glazurnik, ile może odłożyć tam w Niemczech. I drodzy, no postaram się Wam z deka na to odpowiedzieć w tym filmie, a mianowicie powiem Wam tak, i tak, i nie, i tak, i nie. I od czego to zależy? Macie jakby dwie opcje wjazdu do pracy do Niemiec i w tych dwóch opcjach macie kolejne dwie opcje, tak? Czyli cztery opcje. Dobra, czyli dwie opcje i dwie subopcje, tak? Dobra, powiedzmy, że tak. Do, sorry, że komplikuję, ale no, myślę, że tak to jest naj-, najłatwiej wyjaśnić. Teraz tak. Pierwsza opcja i to będzie tak, że jedziecie do Niemiec jako fachowiec i zatrudniacie tam się w jakiejś firmie. I macie właśnie dwie opcje. Polak, Niemiec. Pracować dla Polaka albo dla Niemca. I teraz tak. Jak będziecie pracować dla Polaka, to albo traficie dobrze, albo traficie niedobrze. Ja miałem takie szczęście w nieszczęściu, że tak bardziej za granicą trafiłem niedobrze i ogólnie mm, nie to, że mam coś, czy nie mam coś, nie mam nic przeciwko, ale dla Polaka za granicą ja bym nie pracował, tak? Mi było zawsze najlepiej za granicą, kiedy pracowałem na przykład dla Niemca albo dla Hiszpana bezpośrednio. To było zawsze najlepiej, najlepsze warunki, wszystko opłacone. Przeważnie, rzadko kiedy było tak, że coś było nie tak, ok? I teraz yy, kolejna ważna, i to są właśnie dwie opcje, nie? Czyli pracujecie tak i to, o, jeżeli chcecie stąd pojechać, zatrudnić się tam i tam pracować i w ogóle ja bym tego nie robił. Tak, dla mnie to jest totalnie nieopłacalne. Lepiej zostać w Polsce, być na swojej działalności, działać sobie tutaj, bo tu jest, tu jest dobrze, tu nie jest źle, ok? Czyli tą opcję ja bym wziął, zwinął w rulonik, wywalił do kosza i te jej dwie subopcje, a tym bardziej tą pracę dla Polaka to już w ogóle do kosza, nie? Opcja druga, moi drodzy, która ma też dwie swoje subopcje. I teraz tak, jedziecie i pracujecie tam jako polska firma, ok? Dobra, wiecie co? Poczekajcie chwilę, muszę podłączyć kamerkę do ładowania, bo mi zaraz padnie. Dajcie mi sekundeczkę. Lecimy dalej z tematem. I teraz tak, no i właśnie jako polska firma, tak? Jako polska firma, czyli jesteście tutaj, płacicie podatki w Polsce i w ogóle Jeszcze jest to w miarę opłacalne, bym powiedział. Tylko że musicie pamiętać o pewnej rzeczy, że tam jest takie coś jak podatek budowlany, tak? I ten podatek budowlany to jest piętnaście procent i niezależnie od tego, czy wy jesteście polska, japońska, czy z Marsa firma, to musicie to opłacić. Chyba że załatwicie sobie taki to papier i taki to dokument, który nazywa się chyba Freistellung, o ile dobrze pamiętam, i to was zwolni z tego podatku budowlanego, ale musicie to sobie załatwić jakby w Polsce i trzeba to załatwić w taki sposób, żeby tam to też z urzędem niemieckim razem funkcjonowało, tak? Bo jeżeli tego nie będziecie mieli, to firma, która wam będzie zlecać tą usługę i którą wy będziecie kasować, to ona wam te piętnaście procent potrąci albo wam ich nie wypłaci. No ale jak sobie to wszystko ogarniecie, no to i teraz kwestia tego, że musicie sobie znaleźć firmę, która też dobrze te metry płaci, tak? Jeżeli taką firmę sobie znajdziecie, która te metry dobrze płaci, no to jeszcze w miarę można na tym zarobić, tylko że wam też dojdą takie koszty jak mieszkanie tam, benzyna tam, jedzenie tam, a to jest wszystko droższe niż w Polsce. Czyli jak tam jedziesz, to musisz cisnąć od rana do nocy, sobotę, niedzielę, to w miarę jeszcze może to się tak kalkuluje i opłaca. Z drugiej strony teraz zależy, jak bardzo sobie cenisz czas twój. To, że śpisz w domu, to, że widzisz codziennie twoje dzieci, żonę, bo czasami to jest bardziej wartościowe niż te pieniądze, które możesz tam zrobić, tym bardziej, że w Polsce nie ma biedy, nie? No i dobra, macie tą opcję i to jest jakby taka jeszcze opcja w miarę do rozważenia, bym powiedział. Z mojej perspektywy, drodzy, to jest wszystko moja i wyłącznie perspektywa. Tutaj może być wielu wykonawców, którzy myślą totalnie inaczej niż ja, prowadzą tam swoje biznesy, bla, bla, bla i w ogóle, ale to jest moja perspektywa, tak? Moja, wyłącznie moja. Wy macie prawo do innej opinii. I teraz kolejna opcja to jest to, że wy tam zakładacie swój biznes i tam płacicie podatki i wszystko i w ogóle i, i macie tam ten Steuernummer i te wszystkie rzeczy. Jak dla mnie to tam się płaci dużo tego podatku, tak? Czyli tam ogólnie państwo jest nastawione tak, żeby te małe firmy masakrować, nie? Tam podatku wychodzi jakieś czterdzieści siedem procent zostawicie, nie, nie, nie wyciągniecie z tego. Przepraszam, nie wyciągniecie tego do waszego portfela. Więc bym powiedział, że to jest takie, no, Totalnie nieopłacalne, jakby z mojej perspektywy ja bym tam nie pojechał jako niemiecka firma i robił jako niemiecka firma, no chyba żebym tam mieszkał, no to, no to pewnie tak, wolałbym robić jako firma niż, niż pracować dla kogoś. Ja ogólnie nie chciałbym już nigdy w życiu pracować dla kogoś, tak? Ja chciałbym już być zawsze wolny, jak teraz jestem wolny, pracuję dla różnych fajnych klientów, tak jak tutaj dla tego gościa, tu jest świetny gościu, tutaj, tu Michał. Pozdrawiam Cię, Michał, naprawdę. Więc to jest to, co ja chcę, ale no, drodzy, plusy, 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 plusy. Ceny układania płytek podobnie jak w Polsce bym powiedział, ale plusy są. Jakie plusy są? Plusy są takie, że tam wam się nikt nie będzie przyczepiał do roboty. Tam po prostu ciśniesz z metrami, jakość jest taka, siaka, byle jaka. Jest okej, trzeba, no wiadomo, że nie zrobisz tak, że postawisz tak płytki, że po prostu wchodzisz do chaty i się przewracasz o nie, albo rozcinasz te paluchy, czy ten, no nie, tak nie można robić, nie? Ale no jest łatwiej niż tutaj, bo nie ma tych wykończeń cięcia na czterdzieści pięć, tylko stawiasz listwę, lecisz, idzie pocisnąć metry. Idzie, tak? Te budowy są bardziej surowe, jest łatwiej, jest naprawdę dużo łatwiej i w związku z tym idzie tych metrów pocisnąć dużo więcej. Tak? W Polsce klient jest wymagający, tutaj musi być jakość, cięcia na cztery pięć, najlepiej wykończenie żywicą i najtaniej też, ale no jest jak jest, nie? Polski klient wymagający, dlatego my Polacy tak w domach mamy ładnie, bo mamy ładnie, mamy chyba najładniej w całej Europie tutaj, także jeśli chodzi o to, to jest moc. No i drodzy, no co więcej mogę wam powiedzieć na ten temat? No jak macie jeszcze jakieś pytania, to napiszcie mi gdzieś tam w komentarzach, to ja się postaram gdzieś to jeszcze gdzieś tam może do jakichś filmów dorzucić, albo coś jeszcze nagrać. Ale ogólnie, drodzy, no w Polsce nie jest źle, tak? I teraz powiecie, no mówisz, że w Polsce nie jest źle, a pojechałeś do Niemiec. Tak, ja pojechałem do Niemiec, bo ja pojechałem na innych zasadach. Mało tego, że tam mieszkają moi rodzice i ja sobie mogę przekimać u moich rodziców. To drugie jest to, drodzy moi, że ja tam pojechałem zrobić przysługę za przysługę, ja tam nie pojechałem dla kasy, ok? Nie dla kasy, no money, no cash, nie dla kasy. I, i tyle z tego, drodzy moi widzowie. A ja wam coś jeszcze pokażę. Ja jestem tu na budowie, patrzcie, tutaj już powoli wszystko fajnie idzie. I, i w ogóle wam jeszcze zrobię filmik z tego, bo tu, tu już prądy porobiłem i wygląda jakby to nie szło, ale to idzie, bo jest dużo takiej roboty, której nie widać. Na przykład te wszystkie prądy, musiałem kable lutować od rolet, bo po prostu nie sięgały. Takie wiecie, pracochłonne roboty, mało widoczne, że później patrzysz, osiem godzin ci minęło, a nic nie zrobiłem, nie? Fajnie jest, jak się robi gładzie, maluje, albo płytki kładzie, bo to widać wszystko, nie? Ale jest masa roboty, która jest niewdzięczna, po prostu jej nie widać, jest masa przygotowań, a to trzeba wszystko zrobić. Drodzy moi, ale to będzie temat na inny filmik. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. W ogóle Jak dotrwaliście do końca, napiszcie mi to w komentarzu, bo chcę wam wszystkim podziękować. Podziękować wam, że jesteście, że oglądacie, że lajkujecie, że subskrybujecie. W ogóle zdziwiłem się tym, że też na tej zrzutce na tą kamerkę wiele osób mi już pomogło, wsparło mnie. Tam już jest pięć stów, słuchajcie, to jest, e, czekajcie, jedna siódma celu, jedna siódma. Super, także bliżej niż dalej do kamerki. Jakby miał tą lepszą kamerkę, to jakość będzie lepsza, nie będzie takiej pikselozy, nie będzie tylu szumów i też będzie lepszy dźwięk, bo ona ma też mikrofon. Więc drodzy, bliżej niż dalej, dziękuję wam bardzo. Jak ktoś chce jeszcze pomóc, zostawię linka do tej zrzutki w opisie filmu. I drodzy moi widzowie, trzymajcie się serdecznie i zdrówka wam wszystkim bardzo życzę. Pozdrawiam.